Hej, dzisiaj podłączymy drugi monitor do mojego stanowiska, no bo jak widzicie, wszystko fajne jest, ale monitora drugiego jak zwykle to nie. No dobra, to robimy statyw.
A nie, tak nie może wyjść. Musi tak wyjść.
No, monitor wygląda fajnie, nie?
No. Użyć.
I przy okazji jest fajna rzecz, bo teraz wejście na HDMI, a tamten mój monitor nie ma, więc fajnie.
Nie, jego się jakoś zahacza chyba o to.
Nice. Nie no, powiem wam tak, teraz to wygląda nawet fajnie. No dobra, dwa monitory są podłączone. Ten działa, tylko że problem jest taki, patrzcie, jak naciskam sobie na tym chroma, to ten się nie wyświetla tutaj, tylko tutaj, więc jakby mnie to włączył komentarze, to powiedzcie mi, jak to naprawić, ja chyba że sam spróbuję. Dobra, a więc okazało się, że po prostu to, żeby to działało.
Będę mogę odpocząć.
Zaraz. Okazało się, że żeby to działało, trzeba po prostu przeciągnąć z tego monitora aplikację na ten i już wszystko działa, jak widzicie. Jej. Jak widzicie, teraz sobie właśnie na tym drugim monitorze oglądam filmik, jak robiłem opening karnetu Zedmiarskiemu mojemu koledze. Jak nie widzieliście, to zapraszam. Dobra, a więc no udało się, wszystko działa, patrzcie. Cyk, działa. Jej.